Cześć, cześć! Tu witam Was Bobo Dziad po weekendzie. Witam znowu i o zdrowie pytam, jak tam się dzieje w naszym blokowym środowisku. No i jak zawsze nowe informacje będą. Przede wszystkim pani Lodzia, jak to zawsze, trochę pomaga przy sprzątaniu swojej klatki schodowej, aby było czyściutko, bo ona, jak to się mówi, perfekcyjna dama jest. W związku z tym podchodzi do tablicy informacyjnej, a tam wisi wydrukowana karteczka. Macie straszne tajemnice, wszystko wyjdzie na jaw. No, zebrała tą informację ze ścianki, poleciała do pana Antoniego. No, pan Antoni zbył to, mówi, tam komuś się nudzi na pewno. No, ale minął następny dzionek, no i pan Antoni dostaje awizo. No i pisze na tym awizie Instytut Pamięci Narodowej. Poleciał do mnie, puk, puk, mówi, panie Krzysztofie, wzywają mnie, chyba będzie ze mną kiepsko. Ja w tym ORMO służyłem w tej sekcji do spraw nieletnich i ruchu drogowego. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? No, panie Antoni, niech pan się tak nie denerwuje. Przecież pan na posła już nie startuje, w polityce pan już aktywny nie jest. Większość tych, jak pan nawet tam donosił, coś tam donosił, to już nie żyje, przeżył pan wszystkich. No ale pojechał do województwa, do instytutu, no i po południu przyjeżdża. Siedzą z panią Lodzią na ławeczce, więc schodzę z pieskiem Bogusiem, no i pytam się, co tam, co tam, panie Antoni? A no patrz pan, no czytam w środku, informujemy, że niejaki TW Słodki donosił nam SB, że pani Leokadia K. Słucha muzyki rock'n'rollowej zamiast Mazowsza, koloruje włosy oraz chodzi w kolorowych skarpetkach. Mało tego, zamiast w mundurku szkolnym, to kupiła sobie na bazarze w Łodzi pod halą szwedkę z Ortalionu oraz kepi takie nowoczesne. Również donosi TW Słodki, że pani Lodzia Nabyła bilety na zespół Rolling Stones, a przecież mogła nabyć na pieśni i tańca zespół Śląsk oraz słucha muzyki rock'n'rollowej zamiast pieśni partyzanckich. No, myślę sobie, to będzie koniec po miłości Lodzi i pani Antoniego. Ale Lodzia mówi tak: wiesz co, Antoś, wiesz co, Antoś, to były młode lata, młode lata. Ty popełniałaś błędy, ja popełniałem błędy. Zapomnijmy o tym wszystkim, bo już nadszedł najwyższa pora i bądźmy razem Polakami. Kocham cię, mój Antosiu, trzymaj się zawsze ze mną. No to wszystkim widzę, cześć.